Jest pani podejrzana w sprawie zabójstwa młodego chłopaka w parku. Proszę, niech mi pani opowie, jak to było.
Bo ja wyszłam na spacer do parku. Siadłam na ławce karmić gołębie i ten młody człowiek się do mnie przysiadł.
I bała się pani, że chce panią zgwałcić i pani go uderzyła, tak?
Nie, nie, to nie tak było.
No to niech pani mówi dalej.
I on się do mnie przysiadł, to się zaczął do mnie przysuwać.
I bała się pani, że chce panią zgwałcić i pani go uderzyła, tak?
Nie, nie, to nie tak było.
No to niech pani mówi dalej.
I on mi położył rękę na kolanie.
I bała się pani, że chce panią zgwałcić i pani go uderzyła, tak?
Nie, nie, to nie tak było.
No to niech pani mówi dalej.
I on zaczął tak jeździć ręką po moim udzie.
I bała się pani, że chce panią zgwałcić i pani go uderzyła, tak?
Nie, nie. Drugą ręką złapał mnie za pierś.
I bała się...
Nie, nie. I on tak gładził ręką moje udo. I już miał uryć mi ręką za łydki, a ja rozchyliłam nogi. A on zabrał ręce. Roześmiał się i powiedział: Prylic, babciu. To zabiłam skurwysyna.